Serduszko moje bije z radości, bo mam przywitać zebranych tu gości. Więc witam miło i serdecznie, a kłaniam się pięknie i grzecznie.
Moja babcia lubi pięknie ze mną grać, opowiada bajki, kiedy idę spać. Bo z babcią mojej mili wesoło płynie czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Bo z babcią mojej mili wesoło płynie czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Dziadek super facet, wciąż odwiedza mnie, czyta wiele książek, zawsze wszystko wie. Bo z dziadkiem moim mili wesoło płynie czas, bo dziadek często śmieje się i bardzo kocha nas. Bo z dziadkiem moim mili wesoło płynie czas, bo dziadek często śmieje się i bardzo kocha nas. Dziś dla mojej babci piękny prezent mam, uśmiech i buziaków tysiąc babci dam. Bo z babcią mojej mili wesoło płynie czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Bo z babcią mojej mili wesoło płynie czas, bo babcia często śmieje się i bardzo kocha nas. Piosenkę dla dziadka dziś zaśpiewać chcę, nigdy drogi dziadku nie zapomnę cię. Bo z dziadkiem moim mili wesoło płynie czas, bo dziadek często śmieje się i bardzo kocha nas. Bo z dziadkiem moim mili wesoło płynie czas, bo dziadek często śmieje się i bardzo kocha nas. Wszystkie dzieci dziś w przedszkolu są pięknie ubrane, bo dziś do nas przyszli dziadkowie kochani. A jak miło i przyjemnie, że są mili goście. Dla babusi i dziadusia wystąpić najprościej.
Zapraszamy na przedstawienie pod tytułem Jak to z babcią i z dziadkiem było.
Scena pierwsza. Babcia dzieckiem. Kiedy babcia dzieckiem była, mama w wózku ją woziła. Ona się śmiała i gaworzyła.
Uśnij, Zosiu, w swoim łóżeczku, napij się mleka i popatrz się z ochotką.
Scena druga. Przedszkole. Jak minęły jej trzy latka, pierwszy raz w przedszkolu ujrzała dziadka.
Jestem sobie przedszkolaczek, nie płaczę i nie płaczę. Na bębenku marszem ram, ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawek wiele, bawi się wesele, bo kolegów dobrych mam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy klocki, kredki,
Dziadek urwis niesłychany i już wtedy zakochany. Ciągle babcię trącał workiem i tak mówił.
Będę twoim amorkiem.
W kole ciągle przy niej siadał, w należaku bajki opowiadał. I tak leciał czas powoli.
A już dzwonek, czas do szkoły!
Zbyszko, wstajecie, wracacie na miejsce. Scena trzecia. Szkoła. Scena trzecia. Szkoła.
Trzymajcie się!
Ładnie się ukłońcie. Trzymajcie się za rączki, tak? Jednak jak babcia dorosła, to zmieniła zdanie i uległa dziadkowi. Zobaczcie, jak to się stało. Alan. Nie, nie, schodkami, schodkami, Alan. Schodkami. Okej. Dawaj.
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, pytajmy pa pa pa. Jest orkiestra, jakaś siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dołem dziadek defilował. Ledwie go ujrzała, nieomal zemdlała, skradać trzeba było stronie. Dziadek z miejsca zmylił nogę, pojął czas rozpocząć dzieło. Stanął pod balkonem, puknął jej puzonem, no i tak to się zaczęło. Pa, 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 la, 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 la.
Scena czwarta. Dyskoteka. Popatrz, jaka babcia młoda chodzi na wycieczki i zabawy, czy deszcz, czy pogoda.
Po brzegi są kawiarenki.
Gdzieś zakamarki wielkich miast ciągnie nas.
Kawiarenki, na na na, kawiarenki, na na na.
Także zaledwie szept, zniżasz głos, aż po szept mimochodem. Wpadnie wodę, wpadnie coś z bardzo wielkich spraw, czarny dom, mały
Babcia taka nieśmiała.
Przytul mo... Babciu, babciu kochana, weź mnie na kolana. Ty na moje kolana, mnie weź na kolana.
Głowy jej rozwali. Dziadek tańczy? Dziadek tańczy. O.
Nie mogę, nie mogę.
Dyskoteka jak się masz. Dziadkowi głowy się tak głowy się
Przytul mocno swego dziadka i posłuchaj proszę. Bukiet kwiatów ci przynoszę, w nich serduszko me gorące, które kocham cię mocniej.
Daj, daj, Aja.
A ja mocno cię całuję, tak jak tylko babcia umie.
I, i tak babcia, mówimy, halo, halo, i tak. Kłaniamy się, zapraszam tutaj. Dajcie, wychodźcie. Wszyscy cofną się do tyłu, bo mamy scenę piątą, ślub. Cofiemy się, Michałku, do tyłu, a zapraszamy państwa młodych. Bo teraz zapraszamy wszystkich na wesele.
I już, nie szkodzi, i już po weselu, proszę to zostawić teraz, już po weselu, Jakutka stoisz. A potem mieli dzieci, a ich dzieci także dzieci, ciebie, mnie, czyli nas. Cofiemy się do tyłu teraz, bo mamy następną, cofiemy się do tyłu. Cii. Zapraszamy teraz Luizę i Nikodema. Luizę i Nikodema zapraszamy.
Ale zostaw to! To jest z tego! Pani, to jest piłka tu leży. To moja. Nie, to Julii.
E, ja przepraszam, cichutko. I tak mijały dni, miesiące, lata, a nasz kochany dziadek jest młody jak zawsze. Z babci też super laska wygląda jak modelka z obrazka. A wiecie, dlaczego nasi dziadkowie tak dobrze się czują? Bo co roku na wiosnę Ciechocinek odwiedzają.
Na deptaku w Ciechocinku, gdy ja stanę przy fontannie, to wiem, że gra. Wszystko, panie, na tym świecie ma sens. Głęboki Ciechocinek zna. Na deptaku w Ciechocinku się wie, że o ludziach można dobrze i źle mówić w kółko jak Ona taka sądzi temat cały mnie.
Dorka, Dorka. E, halo, e, proszę tu przyjść, Piotruś, proszę tu przyjść do przodu.
Tak właśnie było. Chciał iść z dziadkiem.
Kłaniamy się wszyscy pięknie. Daj. A teraz wszyscy pięknie odwrócą się do babci, dziadków, rączki do tyłu, nic nie zbieramy z podłogi i pięknie składamy życzenia babciom i dziadkom. Chodź babcia z dziadkiem.
Choć babcia z dziadkiem lubią przesadzać, próbują z wnukom swoim dogadzać. To kocham ich za to ogromnie i za to, że zawsze są koło mnie. Wtedy, gdy ich potrzebuję, babciu i dziadku dziękuję!
Ala Jagoda. W tej chwili już jest.
Jagoda! Jagoda!
Piotruś, Jagódka. Nie ta Jagoda, Jagódka zielona. Jagódka. Wiesz,
Jest taka jedna pani, co fory u mnie ma, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma. Jest taki jeden facio, przystojny jak James Bond. To dziadek mój kochany, nie znacie go, to błąd.
proszę, podchodzimy po machadełka i każdy staje na kwadraciku. Każdy szuka kwadracik zielony i staje na kwadraciku.
Nie, ja mam jedno machadełko.
Proszę, Dawid. Wszyscy mają?
Tak.
Każdy szuka kwadraciki, tam z tyłu jeszcze są, tylko uważamy na, na, na dekorację. Nikodem do tyłu.
O tutaj za tymi plątanymi. Ej, dużo śmieci tu jest. Ej,
Miłosz, poszukaj kwadracika jakiegoś, tam szukaj, gdzie jest wolne.
Ja widziałam. Ale ja widziałam to. Tutaj.
O, no, no to stawaj. O, tam koło, koło ciebie jest wolny, proszę bardzo.
I tutaj jest.
Co?
Babciu, dziadku, obrocik zrobimy. Babciu, dziadku, dla was tu tańczymy. Babciu, dziadku, rączki kręcą się. Babciu, dziadku, tańczyć dla was każdy chce. Jedna noga, druga noga, trzęsie się podłoga. Jedna ręka, druga ręka, tańczą, tak ucieka. Pokręcimy bioderkami, a wy tańczcie z nami. Tańczą nawet ręce dwie. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię. Babciu, dziadku, kocham cię.